Mordo, powiedz mi, ale Warszawa dalej jest stolicą Polski. Nie, teraz stolicą Polski jest Sulejówek. Czekaj, co kurwa?
Oraz połówek, miłosna bądź jak Sulejówek.
Dobra mordo, ale jak to się stało? W dwa tysiące dwudziestym piątym odbyły się zamieszki w pewnym liceum ogólnokształcącym w Sulejówku i młodzież się tak wkurwiła, że powstała krucjata na Warszawę. Heh, moje rodzinne miasto. Ty, a powiedz mi, co się dzieje ze Zduniakiem? Ho, ho, Zduniak, legenda. Generalnie został królem imprez i urosło to do skali międzygalaktycznej, bo obecnie lata z Elonem Muskiem i organizuje imprezy dla obcych cywilizacji. Powiem ci kurwa, że nieźle. A wojna Biedronki z Lidlem dalej trwa? Te sklepy już nie istnieją, nie przetrwały, ponieważ zapanowała epoka żabkozy. A, to chyba wiem, o czym mówisz. No mówię ci człowieku, gdzie kurwa nie spojrzysz, to ta cholerna żabka. Chcesz kupić samochód? To pójdź do komisu żabki. Chciałbyś pójść do szpitala? Nie, ni chuja, bo już nie ma szpitali. Teraz żabka jest szpitalem. Żabka jest teraz dosłownie wszystkim. Umierasz i potrzebujesz pilnej operacji? Z aplikacją Żabka termin znajdziesz szybciej. <laughs> Dobra, a czy jeden osiem L już zapomniał? Nie no, gdzie chłopie? Okej, a co z Ukrainą? Y, Mariuszek się wkurwił, poszedł na tą Ukrainę, aneksował ją, dołączył ją do Polski, teraz mamy większe granice chociaż. I Lwów mamy. A czy Krzysztof Ibisz wciąż jest młody? Ostatnio zajebał taką operację, że aż musiał wrócić do szkoły i skończyć ósmą klasę podstawową.